Witajcie. Kolejne przepisy z pakietu mobilności sukcesywnie wchodzą w życie, mącąc jednocześnie w europejskim transporcie. Sytuacja jednak nie jest aż tak zła, jak przewidywano, a wiele negatywnych scenariuszy po prostu się nie sprawdziło. Przykładowo wcale nie widać wzmożonego przenoszenia się polskich firm transportowych do Niemiec. Przynajmniej tak jest na ten moment. Ale będą tacy przewoźnicy, którym może się to opłacić. Przypomnę, że najnowsze przepisy w ramach pakietu weszły w życie 21 lutego. Eksperci twierdzą, że akurat te regulacje negatywnie wpływają na konkurencyjność przedsiębiorstw z państw nowej Unii względem firm choćby z Niemiec czy Francji. Dodatkowo wymierzone są w ekologię transportu oraz utrudnią jego racjonalną optymalizację, bo mają na przykład potencjał, by zwiększyć ogólną liczbę pustych przebiegów. Chcecie wiedzieć, o co chodzi? To zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Najważniejsze przepisy, które wchodzą w życie w drugiej połowie lutego, związane są z wykonywaniem przewozów kabotażowych. Uzupełnia je również zapis o konieczności powrotu każdego pojazdu do centrum operacyjnego firmy w kraju rejestracji. Dodatkowo nieprzestrzeganie tych przepisów grozi utratą reputacji przedsiębiorstwa, bo stanowi ono bardzo poważne naruszenie. Urzędnicy unijni traktują więc je całkiem serio. A kto na nich ucierpiał? W zasadzie głównie te firmy, których model biznesowy bazuje na przewozach kabotażowych w krajach Europy Zachodniej. Jaki tu zadziała mechanizm? Nie wszyscy mogą go rozumieć, dlatego przypomnę podstawę. Ujmując rzecz prosto, kabotaż jest transportem wykonywanym w ramach jednego kraju przez ciężarówkę zarejestrowaną w innym państwie, czyli polska firma wozi towary np. w Niemczech. Nowe przepisy wprowadzają tak zwane zamrożenie pojazdu. Każda ciężarówka może w ciągu 7 dni wykonać 3 operacje kabotażowe, po których ma 4 dni cooling offu. W tym czasie może robić choćby cross-trade'y, czyli transport do innego kraju. Może też wykonywać import do kraju, w którym jest zarejestrowana, ale nie wolno jej uczestniczyć w kabotażu. No i teraz w grę wchodzi kolejny przepis pakietu mobilności, czyli nakaz powrotu pojazdu do centrum operacyjnego. Są takie polskie, rumuńskie czy litewskie firmy, które w całości poświęciły się kabotażowi oraz cross-trade'owi na zachodzie Europy. Do niedawna ich ciężarówki w zasadzie nie wracały do kraju, w którym przedsiębiorstwa są zarejestrowane. Podmieniani byli tylko kierowcy, którzy do pojazdów dojeżdżali autobusami. No i teraz taki model biznesowy będzie o wiele mniej opłacalny w realizacji. Przede wszystkim dlatego, że kierowcy w takich firmach muszą zarabiać dokładnie tyle samo, co ich koledzy w Europie Zachodniej. A po drugie, ciężarówki w tych firm nie będą mogły już zostawać na przykład w Niemczech na stałe.
Będą musiały wracać do kraju rejestracji raz na 8 tygodni. I to powoduje kolejne komplikacje. Biorąc pod uwagę, że takich przymusowo wracających zestawów będzie całkiem sporo, a właściciel każdego z nich będzie walczył, by do kraju wracać z ładunkiem, to może się okazać, że tych ładunków z zachodu na wschód Europy po prostu zacznie brakować. Nie jest to pewnik, ale niektórzy eksperci roztaczają wizję skokowego wzrostu współczynnika pustych przebiegów. Eurostat wyliczył natomiast, że ta konkretna zmiana wpłynie na wzrost emisji dwutlenku węgla generowanego przez transport nawet o 4 miliony ton. Temat pustych przebiegów jest ciekawy, bo redukcja tego wskaźnika jest jednym z ważniejszych zadań współczesnej branży transportowej. Ja jednak nie będę wchodził w szczegóły. Jeśli chcecie je poznać, to odsyłam Was do kanału Na Palecie. Na Palecie już znacie, ale w ubiegły wtorek o 15 kanał zaliczył nowe otwarcie. Tematyka nie uległa zmianie, bo nadal jego autorzy będą skupiali się na branży TSL od strony organizacji procesów logistycznych i transportowych. Nowa będzie natomiast forma niektórych odcinków, bo Na Palecie dorobiło się prowadzącego i nie jestem to ja. Pierwszy film w odświeżonej odsłonie poświęcony jest właśnie pustym przebiegom. Jeśli chcecie wiedzieć, jak firmy z nimi walczą i z czego jeszcze poza pakietem mobilności wynikają puste przebiegi, to polecam Waszej uwadze kanał Na Palecie. Link w karcie i w opisie. Wróćmy jednak do zmian w przepisach. Gdy pakiet mobilności został ogłoszony, bardzo dużo mówiło się o tym, że firmy z nowej Unii będą otwierały swoje przedstawicielstwa w krajach starej Unii, by uniknąć wpływu niektórych nowych regulacji. Jak na razie nic takiego się nie dzieje. Przyczyna jest w zasadzie jedna. Większości firm się to po prostu nie opłaca. Przykładowo, jeśli przewoźnik skupia się głównie na transportach eksportowych do krajów zachodniej Europy oraz imporcie do Polski, to w takim scenariuszu transportowym przepisy, o których dzisiaj mowa, nie mają zastosowania. Jednak gdy firmy w 100% skupiają się na kabotażu oraz cross-trade'zie i jeżdżą po zachodzie Europy, to sytuacja wygląda zgoła inaczej. Przeniesienie się na przykład do Niemiec przez tego typu przedsiębiorstwa może okazać się dobrym rozwiązaniem. Choćby dlatego, że firmy mają tam kontrakty oraz relacje z klientami, a z tego trudno zrezygnować. Przedstawiciele ZMPD w wywiadach z dziennikarzami przekonują jednak, że na 38 tysięcy polskich firm transportowych kabotażem zajmuje się kilkaset, a to w zasadzie bardzo mało. To wszystko, co mieliśmy dzisiaj do przekazania. Przypominam, że ten temat pod kątem pustych przebiegów rozwija kanał Na Palecie. Tam nowe odcinki w co drugi wtorek o 15. Dzięki za uwagę i życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!